Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Będzie to odcinek typu vlog. Dzisiaj odwiedzimy sklepy z elementami aranżacji wnętrz, typu na przykład płytki, panele podłogowe. Będziemy również na budowie oraz na dwóch spotkaniach z klientami. Także coś się będzie działo. Najczęściej każdy dzień to jest komputer, praca przy komputerze, a dzisiaj trochę w ruchu, także zapraszam i ruszam w drogę. Mam już torbę ze wszystkimi rzeczami, żeby nic nie zapomnieć i wszystko mieć w jednym miejscu i yy, widzimy się później. Pierwszy przystanek to Action. Idziemy kupić, to znaczy ja idę kupić taśmę malarską, taką jakąś najtańszą, ponieważ będę rozplanowywała ścianki na poddaszu. Jest to dość skomplikowane poddasze, w związku z czym zanim zacznę projektować układ funkcjonalny, układ ścian, potrzebuję rozrysować sobie to, czy rzeczywiście to, co ja sobie wymyśliłam, zmieści się na tym poddaszu, czy będzie to możliwe, czy da radę tam wbudować okna. W związku z czym dzisiaj będziemy na budowie. A na razie lecę po taśmę malarską oraz płyn do spryskiwaczy zimowy, bo mi się skończył. <laughs> Dobra, witam Was w sklepie. Ja już jestem po kawie i przyjemnych rozmowach, a teraz czas wrócić do pracy. Jak wygląda wybór płytek? Otóż chodzę po sklepie i szukam tego, czego potrzebuję. Dostałam kilka zdjęć inspiracji od klientów, także teraz wiem, czego szukać i um, będzie to takie jasne wnętrze, trochę w stylu Modern Classic. Um, I zobaczymy. Zaraz Wam pokażę, co wybrałam, co udało mi się znaleźć. Yy, I będę tam potem dogrywać różne rzeczy, także zapraszam do oglądania.
I idąc sobie tutaj wzdłuż płytek, wypatrzyłam sobie dwie piękne płytki. Jedna jest to onyks, ta z tyłu, a ta z przodu to trawertyn krojony jakby tak w poprzek wzór i na tą płytkę się zdecydowałam. Tu widzimy płytkę taką dekoracyjną do innego projektu, ale ładna. I znalazłam taką piękną ryflowaną płytkę, która będzie mi pasowała do tej płytki bazowej trawertynowej. I zaraz Wam pokażę taki mały mini moodboard. I widać tutaj już złote, piękne złote baterie, listwy i kabiny. No i oczywiście nic nie dograłam na spotkaniach, ponieważ nie włączyłam play. Odbyły się dwa spotkania. <laughs> Jedno z nich dotyczyło ukończenia projektu, drugie rozpoczęcia nowego projektu, także zaczynam nowe, skończyłam stare i działamy dalej.
Witam Was na budowie, także mam tutaj poddasze. O, i zaczynam rozmieszczanie ściany, które wymyśliłam. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Taśmę mam i nagram Wam już, jak coś tutaj przykleję na podłodze. Dobra, już udało mi się tutaj trochę pozaznaczać. Tu jest projekt. Mniej więcej. I w sumie stoję teraz w otworze w podłodze, który musimy zrobić na klatkę schodową. I w sumie pokrywa się to z projektem. Wyjdzie tutaj strefa gabinetowa. Tutaj pod skosem zabudujemy, zrobimy taki regał we wnęce.
I będzie tutaj również, tutaj widzicie tę linię, o, ściana sypialni, tu garderoba, a tam dalej, o tu, dalej zrobimy sypialnię. Coś z tego wymyślimy, dojdą okna. Minimalnie wymiary się różnią, więc yy, od tych, które ja tutaj naniosłam, dosłownie tam dziesięć centymetrów. To tyle sobie domierzę i jadę zaraz dalej szukać podłóg drewnianych.
No i oczywiście tak nagrywałam, tak nagrywałam, że nie nagrałam nic w sklepie. Mam tylko zdjęcia, to już Wam pokażę. Wybrałam dwie podłogi, zobaczę, co mi będzie bardziej w projekcie pasowało. Nie są to podłogi drewniane, tylko winylowe dokładnie. Także myślę, że coś z tego wyjdzie. Dziękuję bardzo za oglądanie dzisiejszego vloga i zapraszam na kolejny. Planuję odwiedzić sklep Agata Meble, który został otwarty w Olsztynie. Jest to trochę świata, które przybyło do naszego miasta, także jadę, zobaczę, jakie tam trendy panują. Zapraszam do kolejnego odcinka i zapraszam do subskrypcji.